Cześć wszystkim, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Dla tych osób, które są tutaj po raz pierwszy, ja mam na imię Wiktoria i od dwóch lat mieszkam tutaj w Sydney w Australii i dzisiaj będziemy rozmawiać o pieniądzach. Jak pewnie się domyślacie, Australia nie jest najtańszym krajem do mieszkania, właściwie jest jednym z najdroższych krajów um, do mieszkania, a szczególnie Sydney um, to jest jedno z droższych miast na świecie. Więc aby dokładnie przybliżyć Wam, jakie środki do życia potrzebne by były, aby zamieszkać w takim mieście jak Sydney, um, dzisiaj podzielę się z Wami moimi wydatkami miesięcznymi i te wydatki, które przedstawię, to są wydatki dwudziestodwulatki i dwudziestoczterolatka, czyli mnie i Jeffa, mojego partnera. I my mieszkamy jakieś dwadzieścia minut od centrum, jeśli chodzi o transport publiczny. dziesięć minut trzeba dojść na stację, potem piętnaście się jedzie, dwadzieścia do dwudziestu pięciu minut. Jeśli oglądaliście vlog, w którym oprowadzałam Was po moim mieszkaniu, to nadal nic się nie zmieniło, nadal mieszkamy w tym samym mieszkaniu. Zmieniła się tylko cena. Z racji tego, że był COVID, można było negocjować bardzo dobrze ceny tutaj właśnie, jeśli chodzi o wynajem mieszkania z ich właścicielami, więc my napisaliśmy do agencji, że w związku z kowidem Jeff stracił pracę, jedną z czterech, ale stracił. No i postanowiliśmy wykorzystać sytuację i zapytaliśmy się o zniżkę. Chcieliśmy uzyskać pięćdziesiąt dolarów zniżki tygodniowo, uzyskaliśmy trzydzieści dolarów zniżki tygodniowo. Jakby spoko, każda kasa zaoszczędzona to kasa, którą można zainwestować, więc dlaczego nie? <laughs> Poprzednio płaciliśmy czterysta pięćdziesiąt dolarów, teraz płacimy czterysta dwadzieścia dolarów tygodniowo i to daje tysiąc sześćset osiemdziesiąt dolarów miesięcznie albo dwa tysiące sto dolarów miesięcznie. To zależy tutaj, czy miesiąc ma cztery tygodnie, czy pięć tygodni, no bo tutaj ceny są podawane w tygodniach. Niestety w sumie z jednej strony to ma sens, bo jeśli jest czterotygodniowy, um, jeśli jest czterotygodniowy miesiąc, no to płaci się mniej niż jak jest pięciotygodniowy, albo w drugą stronę, jak jest pięciotygodniowy, to się płaci więcej. W każdym razie to jest cena zawsze za tydzień, więc w zależności od tego, jak miesiąc wygląda, tak wygląda też cena za mieszkanie. Ja będę sobie tutaj patrzeć, bo mam tutaj ściągę przed sobą. Jeśli chodzi o rachunki, to wodę mamy wliczoną w cenę, więc na tym oszczędzamy. Ale musimy płacić za prąd i za własny internet i wygląda to następująco. W sezonie zimowym oczywiście płacimy więcej, bo ogrzewamy mieszkanie i my ogrzewamy mieszkanie takim kaloryferem na prąd, czyli podłączamy kaloryfer do prądu i ciągnie cały prąd, e, który może tylko pociągnąć. I w sezonie zimowym płacimy tak średnio sto dziesięć dolarów na miesiąc za prąd, a w sezonie letnim jest to sześćdziesiąt pięć dolarów na miesiąc.
I średnio to wychodzi osiemdziesiąt osiem dolarów, czyli niezależnie od tego, czy jest sezon zimowy, czy letni, to jest średnia osiemdziesiąt osiem dolarów, no bo raz jest w jednym sezonie jest taniej, w drugim sezonie jest drożej, więc napisałam sobie tutaj, że średnio nam wychodzi osiemdziesiąt osiem dolarów za prąd. I jak szukaliśmy dostawcy prądu, to Jeff zrobił dość dokładny research, napisał sobie wszystkich dostawców prądu i ich stawki oraz jeszcze plusy i minusy, jeśli chodzi o zieloną energię, jeśli chodzi o zielony prąd. Nasz dostawca prądu nazywa się O V O Energy i jest to najtańszy dostawca prądu, bo my jesteśmy Grażyny. Przynajmniej był najtańszy rok temu, jak wybieraliśmy ofertę dostawcy prądu. Także nie odpowiadam za to, jak teraz sytuacja wygląda, kto jest teraz najtańszy. Nie, nie chcę Was prowadzić w błąd teraz dokładnie z liczbami, ale chyba z trzydzieści do czterdzieści procent tej energii, którą mamy, to jest zielona energia, także duży plus. Teraz przejdziemy do największej zmory Australii, czyli internetu i tyle, ile płacimy za ten internet i jaka jest szybkość tego internetu, bo szybkość tego internetu jest po prostu przerażająco wolna. Um, ja dosłownie wrzucam filmik, jeśli wysyłam go do montażysty, pozdrawiam Cię Szymon, to zajmuje mi to siedem godzin, żeby się przesłał, a jemu zajmuje sześć minut, żeby mi go wysłać. Um, także no, jest, jest po prostu tragicznie, tragicznie, ja nie wiem. I internet, który mamy, to jest dwadzieścia pięć megabitów na sekundę i płacimy za niego sześćdziesiąt dolarów na miesiąc. Jeszcze, wiecie co, w ogóle jak Jeff wybierał internet, to jeszcze stwierdził, że to, to wziął jakąś tańszą wersję, tańszą o pięć dolarów na miesiąc. Nie wiem, nie wiem ile megabitów na sekundę miała ta, ta lepsza wersja, ale ym, no, przeoszczędził pięć dolarów, dlatego nasz internet jest jeszcze gorszy niż by mógł być. I dostawcą naszego internetu jest Spintel. I z Spintelem mamy jeszcze umowę na telefon, bo to jest jakiś tam internet plus telefon, wiecie, jeden internet plus dwa telefony wychodzi jakoś tam taniej, czy coś, może, tak mi się wydaje. W każdym razie Jeff e, płaci za swój telefon dziesięć dolarów na miesiąc i zużywa cztery gigabajty internetu, a ja mam dwadzieścia gigabajtów internetu i płacę za to dwadzieścia dolarów na miesiąc. Czyli internet plus nasze telefony dwa wychodzi nam dziewięćdziesiąt dolarów za miesiąc za to wszystko. Czyli mieszkanie z rachunkami wychodzi nam albo tysiąc osiemset pięćdziesiąt osiem dolarów, albo dwa tysiące dwieście siedemdziesiąt osiem dolarów, w zależności od tego znowu, czy miesiąc ma cztery tygodnie, czy pięć tygodni. Następny punkt to jedzenie na mieście. W ogóle te wszystkie, te wszystkie kwoty mam ze względu na to, że my prowadzimy budżet domowy od jakichś dwóch lat, więc wszystko jest tam wypisane. I tę kwotę, którą zaraz Wam przedstawię, to wzięłam sobie z, ze średniej rocznej w dwa tysiące dwudziestym roku. I niech Was to nie zmyli, że była pandemia, bo u nas Było właściwie wszystko otwarte w Sydney. My siedzieliśmy w domu tylko miesiąc, a poza tym to było wszystko otwarte i wszędzie wychodziliśmy, poza tym marcem. Więc w dwa tysiące dwudziestym roku na miesiąc wydaliśmy sto sześćdziesiąt trzy dolary na jedzenie na mieście. I my staramy się jeść na mieście może tak trzy razy góra i to na zasadzie takiej, że raz może w miesiącu idziemy na jakąś super fancy kolację. No może ja jeszcze czasami pójdę z koleżankami um, do restauracji, no to dwa razy. No i Jeff tam sobie czasami pójdzie na przerwie kupić coś do jedzenia mm, na wynos kilka razy, może dwa razy, ale to takie są, wiecie, tańsze rzeczy, więc teoretycznie to tak jakby kupił raz, bo tam, nie wiem, kupi sobie jakieś spring rollsy, no to one nie kosztują tyle, ile taki obiad, obiad. Więc nie wiem, no może, może trzy razy góra, nie wydaje mi się, że wydajemy więcej, no o, no chyba, że jest jakaś rocznica, em, albo, albo urodziny, to, to wtedy wydajemy trochę więcej. Ale tak to staramy się gotować w domu i dużo Australijczyków w ogóle praktykuje jedzenie na mieście tak prawie codziennie, albo wiecie, Uber Eats, albo coś takiego. My takiej rzeczy nie, nie za bardzo robimy, w sensie no musielibyśmy być naprawdę bardzo leniwi, żeby albo zamówić pizzę, albo zamówić, albo iść na burgery, jak wracamy, nie wiem, z pracy czy coś, ale tak to my wolimy sobie gotować sami. Rozrywka wychodzi nam czterdzieści trzy dolary na miesiąc i tutaj w rozrywkę wpisałam sobie basen, ściankę wspinaczkową i escape roomy. I to są dane z dwa tysiące dziewiętnastego, o, tu są dane z dwa tysiące dziewiętnastego roku. No są dane z mojego budżetu z dwa tysiące dziewiętnastego roku, dlatego że w dwa tysiące dwudziestym roku, no pomimo tego, że nie było tak, wiecie, u nas takiej pandemii, to wciąż na basen nie chodziliśmy, był tam trochę zamknięty chyba dłużej. Te wszystkie miejsca, gdzie można tą rozrywkę czerpać, wiecie, w stylu ścianki wspinaczkowe, to wszystko miało takie dość mocne ograniczenia, jeśli chodzi o ludzi, trzeba było bukować wcześniej i e, na przykład baseny, no to były pozamykane przez dłuższy czas, no to wiadomo. Jeśli chodzi o restauracje, tak jak wcześniej mówiłam, to, to, to były praktycznie cały czas otwarte i można było albo sobie wziąć na wynos, um, albo usiąść, um, też nie było z tym większego problemu. To my, to my chyba tak średnio mamy życie rozrywkowe. Albo po prostu, nie, wiecie co mi się wydaje, że my, um, nasza rozrywka to jest bardziej jedzenie niż e, chodzenie gdzieś. My wolimy jeść chyba. My wolimy iść na jakiś piknik, wiecie, bagietka z humusem, kocyk i wszystko jest praktycznie darmowe, w sensie no bagietka i humus musicie zapłacić sobie za to, nie? No ale to jest takie bardzo niskobudżetowe i my chyba tak bardzo lubimy, żeby było niskobudżetowo, nie za dużo pieniędzy do wydania Wtedy jest fajnie. Kolejną kategorią są zakupy i zakupy kosztują nas jakieś pięćset osiemnaście dolarów i dwadzieścia osiem centów na miesiąc. I my głównie kupujemy w sklepie, który się nazywa Woolworths. Mówi się na niego też Woolies, um, więc wszyscy mówią po prostu, że idziemy do Woolies. Um, I kupujemy w tym sklepie nie ze względu na to, że jest najtaniej, ale ze względu na to, że jest najbliżej. <laughs> Um, w galerii, tam gdzie chodzimy, to jest jeszcze Aldi i niektórzy mówią, że jest niby taniej. No ostatnio poszliśmy, bo stwierdziliśmy, o dobra, zobaczymy, kupimy te rzeczy, które nam się wydawało, że będą taniej tam. No i wyszło na to, że zapłaciliśmy właściwie tyle samo, albo nawet drożej za niektóre rzeczy, więc chyba zostaniemy przy tym, że będziemy kupować Woolies. Wiecie, mamy karty na punkty, w Aldi na przykład nie ma karty na punkty. Um, w Aldi też, jeśli płacicie kartą, to tam um, jak jest jakaś, jest jakaś drobna opłata za zapłacenie kartą. No a że my płacimy też Amexem, żeby zdobywać punkty. Dla osób, które nie wiedzą, co to Amex, to jest American Express, czyli karta kredytowa. Ale nie bierzemy kredytu, tylko pamiętajcie, spłacamy co miesiąc regularnie i zdobywamy punkty. Tak się żyje, tak trzeba żyć. To naszego Amexa też niestety nie akceptują w Aldi, więc chyba jednak zostaniemy przy tym Woolies. Jest fajnie, jest spoko, um, nie narzekamy póki co. Ostatnio jakoś tak drożej nam zaczęło wychodzić na zakupy, za zakupy. Chyba przez to, że kupiliśmy nowy blender i zaczęliśmy robić smoothie. I wiecie, kupujemy mango cały czas, kiwi, Um, kupujemy te mrożonego, mrożonego passion fruita, nie wiem, pa, passion fruit, Marak, marakuja? To jest, nie, to nie jest marakuja. Jak to się mówi po polsku? I kupowanie tego owocu też spowodowało, że troszkę nam ta cena się podniosła, którą płacimy, ta kwota się podniosła, którą płacimy za zakupy. No, ale ym, cóż, przynajmniej zdrowo. Następną rzeczą jest transport i tutaj uwzględniłam to, że płacimy za paliwo, że płacimy za nasze dwie karty Opal. Właściwie to my płacimy od razu, wiecie, kartą z telefonu, bo już nie trzeba mieć tych specjalnych kart do autobusu. Można po prostu zapłacić swoją kartą kredytową bądź debetową i takie rozwiązanie my preferujemy na ten moment, ale to nie ma zna- żadnego znaczenia, bo i tak kwoty są takie same. I do tego dochodzą Ubery, czasami, nie, my Ubera, nie pamiętam kiedy raz ostatnio brałam Ubera. Nie, więc chyba tylko paliwo do tego dochodzi i, i te karty. I za transport publiczny wyszło nam dwieście osiemdziesiąt osiem dolarów i dwadzieścia sześć centów. I myślę, że to jest całkiem spoko kwota, jak, jak w porównaniu do tej kwoty, o której Wam opowiem zaraz, bo mam też dla porównania, ile wydaje przeciętny Australijczyk em, w Australii <laughs> na miesiąc. I średni Australijczyk wydaje bardzo dużo za transport publiczny, to już Wam mogę powiedzieć, byłam w szoku, jak to przeczytałam. W każdym razie jeszcze powiem Wam o naszych wydatkach, więc za zdrowie, za kategorię zdrowie wydajemy siedemdziesiąt dziewięć dolarów i trzydzieści dziewięć centów miesięcznie i w tej kategorii są leki i napisałam wizyty lekarskie. Ale w tej kategorii, w tej kwocie siedemdziesiąt dziewięć trzydzieści dziewięć zawarło się, zawarła się moja jedna bardzo droga wizyta lekarska, która kosztowała mnie jakieś chyba trzysta albo czterysta dolarów, nie pamiętam teraz już dokładnie. W każdym razie to był mój egzamin zdrowotny do wizy, więc to była rzecz, którą zapłaciliśmy tylko raz i więcej się nie musieliśmy o to martwić. Chyba jeszcze byłam raz u gi-, u ginekologa i tak poza tym to wszystkie inne wizyty mieliśmy za darmo. No ale ja kupuję sobie co miesiąc, właściwie, nie, no co miesiąc kupuję sobie żelazo, bo suplementuję żelazo. Miałam niedobory jakieś tam dwa lata temu, więc jakby wiecie, biorę sobie od czasu do czasu, żeby, żeby zostać silną i um, zdrową kobietą. I w tej kategorii, ze względu na to, że niektóre swoje kosmetyki kupuję w tak zwanym takiej, takiej drogerii, takiej drogerii, wiecie, tam są leki, kosmetyki, to, to, to też może być tam podłączone, czyli moje kosmetyki to prawdopodobnie tyle wyszły, że w sensie, że cena jest też taka wysoka, no bo, no bo nie oszukujmy się, tabletki, tabletki żelaza kosztują dwadzieścia dolarów. Ja do lekarza praktycznie teraz w ogóle nie chodzę, więc to muszą być moje kosmetyki. <laughs> Kategoria podróże. Tak, podróże. I dane są z dwa tysiące dwudziestego roku, dlatego że miało się odbyć podróż, no ale się nie odbyła, bo bilety kupiliśmy na marzec. I za nasze bilety do Polski, dla mnie i dla Jeffa, i do Australii z powrotem, i jeszcze do Wielkiej Brytanii i do... Gdzie my to jeszcze mieliśmy lecieć? Mieliśmy jeszcze gdzieś lecieć. Do Norwegii chyba mieliśmy lecieć i Jeff do Francji. Więc te wszystkie bilety i tam polskie... Czy też polskiego busa zaraz? Nie. Nie, to chyba były tylko bilety lotnicze. W każdym razie te wszystkie bilety wydaliśmy na nie pięć tysięcy dolarów w dwa tysiące dwudziestym roku, więc średnio podróżowanie kosztuje nas czterysta szesnaście dolarów na miesiąc. I wiecie co? Zostawiłam tą kwotę, dlatego że stwierdziłam, że jeśli byśmy podróżowali, wiecie, jeśli wszystko by było otwarte, to prawdopodobnie raz do roku byśmy polecieli na jakieś wakacje, na przykład właśnie do Polski i no myślę, że Polska na pewno by była przez nas odwiedzana raz do roku i to by były mniej więcej wydatki i to tak za same bilety, a nie, wiecie, jeszcze tam zwiedzanie, to, to, to nawet nie jest policzone w tym, więc zostawiłam tą kwotę czterysta szesnaście dolarów i sześćdziesiąt centów na miesiąc za podróże. No.
Szkoda, nie? Mamy też w naszym budżecie rubryczkę inne i w rubryczkę inne wchodzi kupno prezentu dla kogoś, oddanie komuś pożyczonych pieniędzy, kupno czegoś na fejsie, na przykład mebli, ciuchów. Więc te pięćdziesiąt trzy dolary i dwanaście centów, bo tyle nam wychodzi na miesiąc, mamy właśnie na takie różne inne wydatki, które się nagle skądś wzięły. I ostatnia kategoria to takie randomowe zakupy. I tutaj jeśli chodzi o randomowe zakupy, to pewnie są rzeczy, które nie mieszczą się w żadnych innych poprzednich, poprzednio wymienionych kategoriach. Nie wiem, co to może być. Myślę, że to, myślę, że to mogą być jakieś takie rzeczy w stylu, um, jeśli pójdziemy do Ikei i kupimy, nie wiem, jakieś tam trzymacz na mydło. Nie wiem, jak to się nazywa, podstawkę, <laughs> podstawkę pod mydło, żeby sobie położyć mydło, albo nie wiem, jeśli kupimy, um, nie wiem, co jeszcze można kupić, no jakieś rzeczy do domu, nie wiem, jeśli pojedziemy do, do tego, jak się nazywa, do Bunnings. Bunnings to jest taki, to jest taki Leroy Merlin, wiecie, taki Leroy Merlin, gdzie tam można kupić, nie wiem, żarówki, um, to znaczy w zwykłym sklepie też można kupić żarówki, ale no, no jakieś takie rzeczy do domu, nie? No wie, wiecie, my się też wprowadzaliśmy tutaj w dwa tysiące dwudziestym, więc trzeba było kupić takie rzeczy jak szczotkę do kibla, jakieś ściereczki do mycia i, um, i takie, takie pierdolety do domu, nie? Więc myślę, że to są właśnie te rzeczy, które się tutaj um, mieszczą w tej kategorii. I dotarliśmy do końca, jej, jej, dotarliśmy do końca, to znaczy to jeszcze nie jest koniec filmu. Jeśli się cieszyliście, to nie, um, to jeszcze nie koniec. Um, powiem Wam teraz podsumowanie, ile wydajemy, nie? Bo te wszystkie kwoty tutaj powiedziałam. Um, ale przejdźmy do sedna. Więc jeśli miesiąc ma cztery tygodnie, to wydajemy trzy tysiące pięćset sześćdziesiąt siedem dolarów i trzydzieści cztery centy. A jeśli miesiąc ma pięć tygodni, to wydajemy cztery tysiące czterysta siedem dolarów i trzydzieści cztery centy. I to są, to są kwoty, które wydajemy na dwie osoby, czyli na Jeffa i na mnie razem. A jeśli chodzi o wydatki na osobę, to jeśli miesiąc ma cztery tygodnie, to na jedną osobę to jest tysiąc siedemset osiemdziesiąt trzy dolary i sześćdziesiąt siedem centów, a jeśli miesiąc ma pięć tygodni, to na jedną osobę wychodzi to dwa tysiące dwieście trzy dolary i sześćdziesiąt siedem centów. I ponieważ może teraz zastanawiacie się, ile dolar, dolar kosztuje, bo nie powiedziałam Wam tego na początku, sorry, zapomniałam, to dolar jest po dwa dziewięćdziesiąt pięć, czyli dwa złote dziewięćdziesiąt pięć groszy, tyle kosztuje jeden dolar australijski. Więc po przeliczeniu na złotówki wychodzi to dziesięć tysięcy pięćset dwadzieścia trzy złote i sześćdziesiąt pięć groszy. To jest kwota, jeśli miesiąc ma cztery tygodnie, a jeśli miesiąc ma pięć tygodni, no to wychodzi trzynaście tysięcy i jeden złotych i sześćdziesiąt pięć groszy. Czyli za jedną osobę, jeśli miesiąc ma cztery tygodnie, to wychodzi pięć tysięcy dwieście sześćdziesiąt jeden złotych i osiemdziesiąt dwa grosze, a jeśli miesiąc ma pięć tygodni, to wychodzi sześć tysięcy pięćset złotych i osiemdziesiąt dwa grosze. Dobra, mam nadzieję, że się nie pomyliłam z niczym. Więc takie są nasze koszty miesięczne, aby utrzymać nas przy życiu i zaspokoić nasze podstawowe i trochę mniej podstawowe potrzeby. A teraz zobaczmy, jak porównujemy się z przeciętnym Australijczykiem. Dane te mam ze strony rządu australijskiego, która się nazywa Money Smart. Załączę Wam linka, jeśli, chce, jeśli jesteście zainteresowani i chcecie sobie zobaczyć, jak, e, te koszta się przedstawiają, ponieważ są tam też wypisane, em, kwoty, jakie wydaje średni Australijczyk, jeśli jest singlem, jeśli ma rodzinę, em, na co wydaje średni Australijczyk, ile pieniędzy w, i jeszcze w zależności od tego, w jakiej mieszka, dziel-, em, nie dzielnicy, tylko w jakim stanie mieszka, więc mm, jeśli jesteście zainteresowani, to odsyłam do linku, który będzie w opisie. A ja wzięłam na tapet dzisiaj parę poniżej trzydziestego piątego roku życia, czyli tam właściwie było napisane, że para z jedną osobą poniżej trzydziestego piątego roku życia. Nie było żadnej innej pary, ani żadnego, żadnego innego przedziału wiekowego. Była tylko osoba, która jest singlem, potem była właśnie ta para i chyba potem była para, y, która jest powyżej trzydziestego piątego roku życia, no my jesteśmy poniżej, więc taka para, która ma przynajmniej jedną osobę poniżej trzydziestego piątego roku życia, płaci trzysta osiemdziesiąt jeden dolarów za tydzień, my płacimy czterysta dwadzieścia. E, I tutaj różni się to w zależności od stanu i oczywiście dzielnicy, w której się mieszka. My mieszkamy niestety w dość kosztownym mieście, e, szczególnie jeśli chce się mieszkać w miarę blisko centrum. Te ceny są niedorzeczne. Więc nawet nie mam, em, nie mam tutaj pojęcia, co oni mieli na myśli, pisząc trzysta osiemdziesiąt jeden dolarów. Czy mieli na myśli mieszkanie dwupokojowe, czy mieli na myśli mieszkanie jednopokojowe, do tego nie umiałam niestety dojść. A i te dane są z dwa tysiące szesnastego roku, no to trochę od tego czasu minęło, trochę ceny poszły w górę. Także miejcie to na uwadze. Ale następna kategoria to jedzenie i napoje. I tutaj napisali jedzenie, napoje plus alkohol. No my, jak podawałam Wam dane za nasze jedzenie i właściwie napisałam tam zakupy, no to w zakupach spożywczych tam jest wliczony alkohol, chociaż my właściwie na alkohol nie wydajemy. Były święta w przedszkolu, ja dostałam pięć win i, i gin, a Jeff dostał dwudziestoczteropak piw, więc um, to dalej wciąż siedzi w naszej lodówce, bo no, my nie pijemy za dużo, właściwie to prawie wcale nie pijemy, bo kładziemy się dość wcześnie i wcześnie też wstajemy i robimy dużo rzeczy i wiecie, pracujemy, więc um, jakby no, alkohol nie jest um, Nie ma, nie, nie ma jakiejś um, dużej roli w naszym życiu i nie ma za bardzo na niego miejsca. Ale tutaj jeśli nawet odjąć ten alkohol, który kosztuje sto pięćdziesiąt sześć dolarów, no to za samo jedzenie tutaj um, wyszło im, że średni Australijczyk wydaje, średnia para australijska wydaje dziewięćset pięćdziesiąt sześć dolarów za jedzenie i napoje. No my wydajemy sześćset osiemdziesiąt jeden dolarów i dwadzieścia sześć, dwadzieścia osiem centów. Um, tutaj wliczyłam jakby jedzenie na mieście też do tej kategorii, bo nie było tam osobnej kategorii jedzenia na mieście, więc nasze jedzenie na mieście plus zakupy to i tak wychodzi trzysta dolarów taniej, a jeszcze jakby doliczając do tego ten alkohol, no my go nie spożywamy, więc no, nie dodaję go nawet, ale tysiąc, tysiąc sto dwanaście, to jest tysiąc sto dwanaście dolarów za jedzenie, napoje i alkohol. Jajks! Dużo pieniędzy! No na pew-, to, to na pewno nie my. My tyle nie wydajemy. Nie, prze-, nie przejadamy i nie przepijamy aż takiej ilości pieniędzy, chociaż i tak uważam, że dość sporo jemy i pijemy. Jemy. Wodę pijemy. <laughs> Kategoria transport zdziwiła mnie jeszcze bardziej, bo yy, nie wiem za bardzo, co, co ta osoba, co ta para, która wydaje tyle na transport, musi robić, ale chyba musi jeździć codziennie Uberami, bo wyszło im tysiąc sto dwanaście dolarów na miesiąc. A i w ogóle jeszcze tylko Wam powiem, że jeśli pójdziecie na tą, wejdziecie na tą stronę, to tam są ceny podane tygodniowo, więc ja pomnożyłam te ceny tygodniowe razy cztery, um, czyli to są ceny, tak jakby myślimy, że miesiąc ma cztery tygodnie i to są ceny, um, to są koszta, które wydaje średni Australijczyk kontra które wydajemy my. No my wydajemy dwieście osiemdziesiąt osiem dolarów i dwadzieścia sześć centów, więc e, wydajemy jakieś osiemset dolarów mniej miesięcznie na transport niż przeciętny Australijczyk. I to jest dość duża różnica. Tak jak mówię, nie wiem, czy to jest transport, nie wiem, czy to jest wliczone na przykład ubezpieczenie samochodu w tą cenę. Um, nasze ubezpieczenie jest płacone przez tatę Jeffa. Patrzcie, jacy jesteśmy rozpuszczeni. Hmm. Um, za paliwo płacimy sobie sami, żeby nie było, nie? Za paliwo płacimy sobie sami. Um, ale, ale wszystkie inne formalności i kosztowności związane z autem to nie my pokrywamy, także mamy dość sporo szczęścia w tym temacie. Um, ale nie mam pojęcia właśnie, czy tutaj jest za, za, jakby zawarte ubezpieczenie w tej kwocie, czy nie. Wydaje mi się, że tak, bo to by, to by miało więcej sensu, bo ubezpieczenia aut są tutaj dość drogie, więc no mam nadzieję, że ta przeciętna para wydaje to na ubezpieczenie auta, a nie na Ubery cały czas. Jeszcze wypisałam jedną kategorię, czyli czas rekreacyjny, rozrywka. I przeciętna para australijska daje siedemset cztery dolary na miesiąc, a my wydajemy czterdzieści trzy.
My chyba naprawdę nie mamy życia, albo po prostu lubimy, lubimy tanie rozrywki. Tanio, musi być tanio, żeby, żeby było fajnie, wiecie. Nie musi być drogo, żeby było zabawnie i szczęśliwie. Nie musi być drogo, żeby było zabawnie i szczęśliwie. I dla porównania, a przeciętna australijska para wydaje tysiąc pięćset siedemdziesiąt dwa dolary tygodniowo, a my wydajemy osiemset dziewięćdziesiąt jeden dolarów tygodniowo i osiemdziesiąt trzy centy. I australijska para, biorąc pod uwagę, że miesiąc ma cztery tygodnie, tylko przypominam, jakbyście zapomnieli, wydaje sześć tysięcy dwieście osiemdziesiąt osiem dolarów na miesiąc. Um, a my wydajemy trzy tysiące pięćset sześćdziesiąt siedem dolarów i trzydzieści cztery centy na miesiąc. Czyli średnia australijska para wydaje prawie pięćdziesiąt procent więcej miesięcznie niż my. I Jezus, aż sobie to muszę przeliczyć, wiecie, bo ja sobie nie przeliczyłam, ile to jest w złotówkach, ale sześćdziesiąt dwa osiem osiem razy dwa dziewięćdziesiąt pięć. Przeciętna australijska para wydaje osiemnaście tysięcy pięćset czterdzieści dziewięć złotych i sześćdziesiąt groszy na miesiąc? To jest strasznie dużo pieniędzy. To wiecie, ile mogliby sobie na inwestycje zostawić? Ile by mogli zaoszczędzić? Tak jak my, jakby wydawali połowę tego, tyle pieniędzy do zaoszczędzenia. Ajajaj, co to za tragiczna, przeciętna australijska para. To znaczy, że są osoby, które wydają więcej niż tyle. Muszą mieć chyba drogie hobby. Ja tam mam tanie hobby, nie? Wiecie, nagrywanie na YouTubie prawie nic mnie nie kosztuje. I czytanie książek z biblioteki też jest bardzo tanim hobby, polecam, polecam serdecznie. To już by było tyle, jeśli chodzi o, o ten odcinek. Dzięki wielkie za oglądanie. Mam nadzieję, że to, co powiedziałam dzisiaj, dało Wam jakąś perspektywę, żeby sobie ocenić, czy um, życie w Australii jest drogie, czy nie. Jest drogie. Jest bardzo drogie. Ale chyba na podsumowanie chciałam tylko powiedzieć, że jeśli jesteście osobami, które oszczędzają pieniądze, nie wydają na prawo i lewo, nie chodzą codziennie do restauracji i nie zamawiają codziennie Uber Eats i nie piją wina w restauracjach, to myślę, że życie w Australii nie byłoby dla Was takie drogie, ale jeśli, jeśli jesteście osobami, które mają drogie hobby, które um, lubią sobie spędzać czas ze znajomymi w barach, pić piwa, nie wiem, dwa razy w tygodniu albo inne drinki um, w barach, no to i tak samo zamawiać jedzenie, no to niestety um, raczej kwota, którą będziecie płacić za miesiąc, będzie przybli- przybliżona do tej, którą płaci przeciętny Australijczyk. A jeśli chcecie się dowiedzieć, ile wydają przeciętne rodziny australijskie albo przeciętni single mieszkający w Australii, to jeszcze raz odsyłam Was do linka w opisie. Um, dzięki wielkie za oglądanie i do następnego razu. Trzymajcie się, cześć!